Poznaj rozwinięcie linii Aloes Beauty Care. Kompleks 24 godziny. Rewolucyjne kremy na dzień i na noc. Pielęgnujący płyn micelarny. Poznaj tajemnicę wiecznej młodości. Ciesz się wspaniale odżywioną i promienną cerą. Esencja młodości komórek macierzystych i adaptogenów. Natura i technologia w trosce o przyszłość Twojej skóry. Oczyszczanie, ochrona i regeneracja, jakich jeszcze nie było. DuoLife Beauty Care Aloes Micellar Cleansing Water. Kompleksowa formuła 3 w 1. Idealne oczyszczanie. Delikatny dla oczu, pH zbliżone do pH płynu łzowego. Skóra aksamitna w dotyku. Pielęgnacja, która myśli o przyszłości Twojej skóry, w trosce o jej naturalne piękno i blask. Silne nawilżenie, protekcja, wzmocnienie. Wyzwól energię słoneczną Twojej skóry z DuoLife Beauty Care Aloes Day Cream. Stymulacja genów młodości, energetyzujące pobudzenie. Tylko naturalne składniki. Nocny rytuał piękna, regeneracja i rewitalizacja, które zmienią Twoją skórę. Kompozycja naturalnych olejów, odżywienie, nocny kompleks odmładzający, moc komórek macierzystych z aloesu. Olśniewaj blaskiem księżyca z DuoLife Beauty Care Aloes Night Cream. Poznaj sekret młodości z DuoLife Aloes Beauty Care. Poczuj moc aloesu.